Samotny i zgorzkniały milioner zatrudnił gosposię z małym dzieckiem. Nigdy nie przypuszczał, że to na zawsze odmieni jego życie. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Michał Nowak stał oparty o framugę drzwi, jego sylwetka niemal stapiała się z cieniem, który rzucał marmurowy korytarz prowadzący do jego gabinetu w pałacu w Wilanowie. Wzrok wbity w telefon był martwy, bez wyrazu, jakby każde słowo, które czytał, jedynie dokładało ciężaru do milczącej pustki w jego wnętrzu. Nie istniało nic, co mogłoby go teraz poruszyć. Wszystko traciło znaczenie. Ciszę przerwało ciche skrzypienie zawiasów. Katarzyna Wójcik weszła do pomieszczenia z nienaganną gracją. Jej stonowany głos był jak kropla na tafli zamarzniętej wody. Panie Michale, kandydatka już czeka. Nie odpowiedział od razu. Oderwał spojrzenie od ekranu, jakby wyrywając się z głębokiego, samotnego letargu. Westchnął cicho. Proszę ją wprowadzić. Nie zamierzam tracić więcej czasu na wahania. Niedługo muszę wyjechać. Katarzyna skinęła głową i zniknęła za drzwiami. Kilka minut później do pomieszczenia weszła kobieta. Prosta, ale z jakimś trudnym do uchwycenia majestatem. Jej plecy były proste, twarz spokojna, ale z oczu przebijała jakaś bolesna czujność. Trzymała w ramionach niemowlę, owinięte w granatowy koc. Dziecko spało, wtulone w ciepło matczynego ciała. Michał zmrużył oczy. Kim jest to dziecko? Zapytał bez cienia uprzejmości, wskazując głową na malca. Kobieta odpowiedziała natychmiast. Głos miała pewny, ale drżący w środku jak nitka napiętego sznura. To mój syn, Dawid. Nie mam z kim go zostawić. Nie odwróciła wzroku. Chociaż serce waliło jej jak oszalałe, nie pozwoliła sobie na cień zawahania. Wiedziała, że ma przed sobą człowieka, którego słynna surowość odstraszyła niejedną osobę. Katarzyna spojrzała z ukosa na Michała, jakby próbowała odczytać, czy to już moment, w którym powinna interweniować. Dziecko w tym domu będzie ciężarem, nie pomocą, powiedział Michał chłodno. Moje wyjazdy, obowiązki, spotkania nie znoszą przeszkód. Renata uniosła nieco brodę. Przez sekundę ciszy słyszała tylko tykanie zegara i bicie własnego serca. Zapewniam pana, że jestem doskonale zorganizowana. Dom będzie nieskazitelny, Dawid nie sprawi kłopotu. Będzie zawsze pod moją kontrolą. Proszę jedynie o szansę. Nie była to prośba zrozpaczonej kobiety. Była to deklaracja. Nowy początek wisiał nad nią jak most nad przepaścią. Wystarczy jeden krok niepewny, a runie wszystko.
Michał nie odpowiedział od razu. W jego spojrzeniu nie było złości, raczej nieufność, jakby próbował rozszyfrować, czy kobieta przed nim jest rzeczywiście tym, za kogo się podaje. Referencje? Zapytał po dłuższej chwili. Zanim Renata zdążyła odpowiedzieć, Katarzyna położyła na biurku starannie przygotowaną teczkę. Doskonałe, powiedziała z wyczuwalną nutą przekonania. Wszyscy poprzedni pracodawcy podkreślają jej dyskrecję i skuteczność. Michał otworzył teczkę bez pośpiechu. Jego wzrok przesuwał się po dokumentach, jakby czytał je tylko częściowo. Bardziej interesowało go to, co niewidoczne między wierszami. Umiał oceniać ludzi. Zawsze ufał kompetencjom bardziej niż emocjom. I wtedy, niezauważony przez nikogo innego, jego wzrok zatrzymał się na czymś drobnym, wystającym z kieszeni płaszcza Renaty. Biały, lekko wygnieciony lniany chusteczek z wyhaftowanymi inicjałami E.J. Michał nie dał po sobie poznać zdziwienia, ale coś w jego spojrzeniu się zmieniło. Dobrze, powiedział w końcu niemal niechętnie. Zatrudnię panią tymczasowo. Jeśli popełni pani choć jeden błąd, kontrakt zostaje zerwany natychmiast. Renata uśmiechnęła się z ulgą. Ten uśmiech był jak światło w tunelu, ale wiedziała, że to dopiero początek drogi. Dziękuję, panie Nowak. Nie odważyła się podać ręki, ale skinęła głową. Michał odwzajemnił gest, już przenosząc wzrok z powrotem na dokumenty, jakby rozmowa właśnie się zakończyła. Ale coś w nim pozostało, inicjały ELTOK. Nie należały ani do niej, ani do dziecka. Kto był tak bliski, by Renata nosiła jego chustkę przy sercu? Zaczął się zastanawiać. I właśnie wtedy, zanim Katarzyna zdążyła zamknąć drzwi, rozległ się dźwięk telefonu stacjonarnego. Jeden sygnał, drugi. Michał podniósł słuchawkę z niechęcią, ale to, co usłyszał, zatrzymało go w bezruchu. Panie Nowak, mamy problem. To dotyczy pana brata. Korytarze pałacu nie były już tak martwe jak kiedyś. Każdy krok Renaty rozbrzmiewał w nich miękko, ale wytrwale, rytmiczny dźwięk świadomej obecności. Od wczesnych godzin porannych do późnych popołudni kobieta poruszała się po wnętrzach z determinacją i łagodnością jednocześnie, jakby chciała, by dom oddychał z nią wspólnym rytmem. Michał, mimo że starał się trzymać dystans, nie mógł nie zauważyć subtelnych zmian. Dawid, nieświadomy napięć, jakie unosiły się nad jego matką, odkrywał nowe światy. Drewniany wózek, który Katarzyna niechętnie zaakceptowała w salonie, stał się jego okrętem, fortecą i wehikułem czasu.
Małe rączki podnosiły rzeczy, które nigdy wcześniej nie były przestawiane. Misternie ułożone figurki z porcelany, książki o grubych okładkach, które Michał kolekcjonował, lecz nigdy nie czytał. Na beżowym dywanie pojawiły się ślady niebieskiej kredki, ledwie zauważalne, ale wystarczające, by naruszyć wcześniejszy porządek. Michał, z pozoru niewzruszony, trwał w swojej rutynie. Wczesne wyjścia, krótkie odpowiedzi, późne powroty. Gdy wracał, nie komentował stanu domu, nie zadawał zbędnych pytań, a jednak obserwował. Zwracał uwagę na zapach świeżego chleba w kuchni, na to, że jego garnitury leżały dokładnie tak, jak lubił, mimo że nigdy nie powiedział tego na głos. Pewnego dnia, gdy przyszedł wcześniej niż zwykle, nie spodziewając się niczego szczególnego, usłyszał coś, co zatrzymało go w pół kroku. Ach, śpij, kochanie, już czas odpocząć. Głos niósł się z salonu. Nie był głośny, nie prosił o uwagę, po prostu był. Zbliżył się powoli do lekko uchylonych drzwi. Renata klęczała na dywanie, trzymając Dawida w ramionach. Chłopiec był już niemal całkiem otulony snem. Powieki mu opadały, a jego małe dłonie zaciskały się delikatnie na krawędzi sweterka matki. Głos Renaty był miękki, łagodny, ale miał w sobie siłę, która przebiła się przez wszystkie warstwy chłodu nagromadzonego w duszy Michała. To była ta sama melodia, którą słyszał jako dziecko, jeszcze zanim nauczył się zamykać serce. Stał tam długo. Zbyt długo jak na kogoś, kto zazwyczaj nie poświęcał nikomu więcej niż kilku sekund. Renata zamilkła, wyczuwając czyjąś obecność. Gdy podniosła wzrok i zobaczyła Michała, poczuła ukłucie w piersi. Nie wiedziałam, że już pan wrócił, powiedziała szybko, niemal przepraszająco. Jego spojrzenie było nieczytelne. Po raz pierwszy nie wyglądał na obojętnego. Śpiewaj dalej, rzucił krótko, ale z nutą ironii w głosie, której nie potrafiła do końca rozgryźć. Zamilkła tylko na sekundę. Potem znów zaintonowała melodię, tym razem z większym spokojem. Jakby próbowała ułaskawić nie tylko dziecko, ale coś znacznie bardziej skomplikowanego – jego. Gdy znów zapadła cisza, Michał wszedł do pomieszczenia i usiadł w jednym z foteli. Oparł łokieć o ramię krzesła i nie patrząc na nią zapytał, skąd ta piosenka? Renata odłożyła Dawida do kołyski i przykryła go miękkim kocykiem. Od mojej babci. Mieszkała w Białymstoku. Śpiewała ją każdej nocy, zanim zasnęłam. Białystok, powtórzył wolno, jakby chciał usłyszeć w tej nazwie coś więcej. Nigdy tam nie byłem. Renata sięgnęła do kieszeni płaszcza wiszącego na poręczy krzesła. Wyjęła z niej lniany chusteczek. Należał do niej. Babcia mówiła, że wspomnienia są równie ważne jak teraźniejszość. Przejechała palcem po inicjałach EJ.
Zawsze go noszę przy sobie, by pamiętać, skąd pochodzę i dokąd chcę dojść. Michał patrzył na jej gest. Coś w środku drgnęło. Nie był pewien, czy to niepokój, czy nostalgia. Jego palce zacisnęły się na podłokietniku. Ejot, jak miała na imię twoja babcia? Elżbieta Jabłońska, odparła. Przez dłuższą chwilę milczeli. Michał patrzył gdzieś w przestrzeń, ale jego myśli już nie były tam, gdzie wzrok. Imię kobiety coś w nim poruszyło. Przypominało mu o czymś, o kimś. Wstał nagle. Muszę coś sprawdzić. Wyszedł bez słowa, zostawiając Renatę samą z niemym pytaniem zawieszonym w powietrzu. Kiedy zniknął za drzwiami swojego gabinetu, otworzył jedną ze starych szuflad i sięgnął po niewielką szkatułkę, której nie dotykał od lat. W środku leżał list, zżółkły, z podpisem, który znał aż za dobrze. Zawsze wiesz, że echo wraca, nawet jeśli milczy długo. Ejo. Przez chwilę patrzył tylko na litery. Potem zamknął szkatułkę i usiadł ciężko na fotelu. To nie mógł być przypadek. Zwyczajowy rytm dnia został gwałtownie zakłócony w piątkowe popołudnie, gdy Stanisław Kowalski, zaufany menedżer Michała, zapukał do drzwi gabinetu i wszedł bez czekania na pozwolenie. Michał siedział przy biurku, jak zawsze wyprostowany, z dłońmi splecionymi na dokumentach, które właśnie analizował. Nie podniósł wzroku od razu. Wiedział, że jeśli Stanisław przychodzi bez zapowiedzi, nie chodzi o drobiazg. Panie Nowak, odezwał się Stanisław, kładąc coś na biurku, to znaleziono w pokoju Renaty. Spojrzenie Michała przesunęło się wolno na przedmiot. Koperta z grubego, kremowego papieru, zamknięta czerwonym lakiem. Drobiazg tak niepasujący do reszty uporządkowanego, racjonalnego świata, że samym swoim wyglądem stanowił prowokację. Bez słowa Michał sięgnął po kopertę, obejrzał ją z każdej strony, po czym przeciął lak z chirurgiczną precyzją. Ze środka wyjął stare zdjęcie, lekko pożółkłe na brzegach. Dwie kobiety. Jedna z nich uśmiechnięta, Renata, o oczach pełnych światła, jakiego teraz już nie nosiła. Druga, blada, z cieniem łez na policzku. Było coś w jej spojrzeniu, co nie pozwalało odwrócić wzroku. Coś niedopowiedzianego. Na odwrocie kartki widniała krótka notatka. Kiedy będziesz gotowa, znajdź mnie. E. Litery były wyraźne, zdecydowane, ale napięcie w nich zdradzało pilność i głęboki niepokój. Michał przez dłuższą chwilę nie mówił nic. Obrócił zdjęcie w palcach i oparł je o blat, po czym zadzwonił po Renatę. Gdy stanęła w drzwiach, wyraźnie zaniepokojona, jego głos był spokojny, choć stanowczy.
Renata, ta koperta była w pani pokoju. Przesunął zdjęcie w jej stronę. Kto to? Kobieta zawahała się tylko przez ułamek sekundy. Gdy spojrzała na fotografię, oddech uwiązł jej w gardle. Dotknęła zdjęcia opuszkami palców, jakby nie wierzyła, że znów widzi tę twarz. To moja siostra, Emilia, powiedziała szeptem ledwie słyszalnym. Straciłyśmy kontakt, kiedy wszystko się zmieniło. Co to znaczy, wszystko się zmieniło? Michał przechylił głowę. W jego głosie pojawiła się nuta czegoś więcej niż tylko ciekawości. Renata usiadła powoli na krześle naprzeciwko. Trzymała zdjęcie w dłoniach, jakby próbowała je ogrzać. Nasza babcia, Elżbieta, wychowywała nas w Białymstoku. Byłyśmy jak bliźniaczki, choć dzieliły nas 3 lata. Emilia zawsze była silniejsza. Kiedy nasz ojciec zachorował, ona przejęła wszystko. Gotowała, pracowała, opiekowała się nim, mną i domem, a ja... Urwała, głos jej się załamał. Ja uciekłam do Warszawy szukać pracy. Obiecałam, że wrócę. Napisałam list, ale nie wiem, czy go przeczytała. Nie odpowiedziała nigdy. Michał słuchał bez przerywania. Zwykle nie miał cierpliwości do emocjonalnych wyznań, ale teraz coś w nim drgało, jakby echo jej opowieści odbijało się w jego własnych wspomnieniach. A ten list? Wskazał ruchem głowy na notatkę z tyłu zdjęcia. Kiedy go pani dostała? Przed 3 miesiącami. Ktoś podrzucił go do mieszkania, które wtedy wynajmowałam. Bez adresu zwrotnego. Emilia wiedziała, że jestem w Warszawie, ale nie gdzie dokładnie. Od tego czasu szukałam jej po omacku. Bezskutecznie. Michał sięgnął po zdjęcie, po raz kolejny przyglądając się twarzy drugiej kobiety. Chce pani ją odnaleźć? Renata uniosła wzrok. W oczach miała łzy, ale też gniew. Wobec siebie, wobec czasu, który nie czekał. Bardziej niż czegokolwiek. Michał przez chwilę milczał, a potem odłożył zdjęcie z powrotem do koperty. Znam ludzi w Białymstoku. Jeszcze z czasów, zanim zbudowałem tę firmę. Spróbuję ich zapytać, czy ktoś coś wie. Nie obiecuję niczego, ale zacznę od jutra. Tym razem to Renata milczała zaskoczona. Pan naprawdę zrobiłby to dla mnie? Nie tylko dla pani, odpowiedział cicho, ale dla tego dziecka, które zasypia przy kołysankach. I może też dla siebie. Ta chwila, kiedy spojrzeli na siebie bez słów, była jak zawieszenie czasu. Michał nieświadomie po raz pierwszy od lat złamał swoje zasady, dopuścił kogoś do swojej przeszłości. Gdy wyszła, a drzwi zamknęły się za nią cicho, Michał jeszcze raz wyjął zdjęcie i spojrzał na kobietę imieniem Emilia. Czuł, że cokolwiek ukrywała, cokolwiek wydarzyło się między nią a Renatą, nie było jeszcze zakończone. Wtem na jego telefonie rozbłysło powiadomienie. Krótka wiadomość od nieznanego numeru. Nie szukaj jej, to nie twoja sprawa. A jednak to już była jego sprawa.
Po odkryciu zdjęcia wszystko zaczęło się zmieniać. Nie nagle, lecz z siłą, której Michał nie potrafił już ignorować. Codzienność, kiedyś zbudowana z chłodnych rutyn, zaczęła mięknąć. Zaczął od drobiazgów, skracania spotkań, nieodkładania telefonu, rezygnacji z jednego bankietu. Wszystko po to, by wrócić na czas na obiad, który Renata z cichą precyzją przygotowywała w kuchni, a Dawid już czekał, bujając się na krześle. Ich wspólne wizyty na hali Mirowskiej stały się rytuałem. Tam, między zapachem świeżo pieczonego chleba a gwarem handlarzy, Michał przestawał być Michałem Nowakiem, człowiekiem z pierwszych stron gazet. Przy stoisku z serami dał się namówić na oscypek, którego smak przywołał nieoczekiwane wspomnienia z dzieciństwa. Gdy przyglądał się, jak Dawid wskazuje palcem na miseczki z kolorową ceramiką i pyta, co to? Michał odpowiadał cierpliwie, ciepło, nie spiesząc się z niczym. Wieczorem pałac cichł. Cisza już nie ciążyła. Otulała. Renata często czytała Dawidowi bajki, a Michał słuchał z drugiego pokoju, nie potrafiąc się od tego dźwięku oderwać. Dawniej bał się domowego ciepła jak ognia. Teraz zaczynał pragnąć, by nigdy nie zgasło. Pewnej nocy, gdy zegar wskazywał już późną godzinę, usłyszał delikatne pukanie. Renata weszła z wahaniem, trzymając filiżankę parującej herbaty i talerzyk z ciastem jabłkowym. Była jak obraz z innego życia, takiego, którego Michał nigdy nie śmiał sobie wyobrazić. Pomyślałam, że może pan potrzebuje chwili przerwy, powiedziała cicho, stawiając wszystko na biurku. Michał spojrzał na nią i uśmiechnął się. Bez ironii, bez dystansu. Pierwszy raz naprawdę się uśmiechnął. Dziękuję, Renata. Ty zawsze wiesz, czego potrzebuję, nawet zanim ja sam to zrozumiem. Zatrzymała się, nie siadając. Dłonie złączyła nerwowo, ale w oczach miała cień odwagi. Wiedziała, że coś się zmieniło, ale nie była pewna, jak to nazwać. On zamilkł na chwilę, jakby szukał słów. W końcu powiedział: Renata, czuję, że to, co nas łączy, dawno już przestało być tylko relacją pracodawcy i pracownicy. Ty i Dawid daliście mi coś, czego sądziłem, że już nigdy nie odzyskam. Uniósł wzrok. Nadzieję. Z jej oczu wypłynęły łzy, niedramatyczne, niegłośne, ciche łzy tych, którzy zbyt długo milczeli. Panie Nowak, nie wiem, co powiedzieć. Michał położył dłoń na jej ręce. Czułość tego gestu była jak obietnica.
Powiedz tylko, że mi ufasz. Jego głos był miękki. Chcę być częścią waszego życia. Chcę pomóc ci odnaleźć Emilię. Chcę być kimś, na kogo możecie liczyć. Renata otarła łzy i uśmiechnęła się przez nie. Ufam panu i przyjmuję pana do naszego życia. Było to więcej niż przyzwolenie. Było to otwarcie drzwi do przestrzeni, której Michał nie znał i której nie wiedział, że potrzebuje. Jego palce wciąż spoczywały na jej dłoni, a ona nie cofnęła się. Zbliżył się i pocałował jej dłoń z taką delikatnością, jakby trzymał w niej całe swoje życie. Nie była to deklaracja, lecz potwierdzenie. W tej samej chwili z korytarza dobiegł odgłos drobnych stópek. Dawid stał w drzwiach, przecierając oczy. Spojrzał na nich z zaciekawieniem, po czym podniósł rączki do góry. Tata? Michał zamarł, poruszony siłą tego słowa, wypowiedzianego z taką prostotą, jakby od zawsze było prawdziwe. Pochylił się i podniósł chłopca, przytulając go mocno. Jego serce pulsowało nowym rytmem, rytmem ojca. Renata patrzyła na nich, a jej uśmiech był jak światło w oknie domu, na który czekało się całe życie. W tej chwili nie istniały pytania, tylko obecność, tylko oddech, tylko dwoje dorosłych i dziecko, po raz pierwszy prawdziwie razem. Ale właśnie wtedy, kiedy cisza powinna była oznaczać spokój, Dawid sięgnął rączką do kieszeni Michała i wyjął z niej kartkę, która wcześniej tam nie była. Michał odebrał ją ostrożnie, rozwijając zaskoczony. Krótkie zdanie zapisane nieznanym pismem. Jeśli naprawdę chcesz ją znaleźć, lepiej zacznij od siebie. I tam miała się zacząć nowa historia, nowe pytania, nowe prawdy. Bo Emilia wciąż była cieniem, a przyszłość niekończącą się drogą przed nimi.